Opad na pewno będzie silny, na pewno będzie długotrwały, kwestia natężenia. Zwykły mieszkaniec musi być przygotowany, <laughs> musi słuchać służb i to jest akurat ten moment, kiedy to nie jest jakiś frazes, ale może być niebezpiecznie.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem programu jest XTB. Właściwe miejsce dla Twoich inwestycji. xtb.pl.
Partnerem programu jest porównywarka ubezpieczeń Mubi.pl, która wznawia akcję 200, gdzie po zakupie polisy otrzymasz 200 zł na konto.
Na pewno jest oczekiwany duży opad deszczu. Natomiast jak duży, to się okaże i nie mamy takich technik, żeby prognozować to z dużą dokładnością. Co więcej, my wiemy, że będzie potężny opad, ale też nie wiemy dokładnie, w którym miejscu i gdzie będzie takie największe nasilenie, więc tak długo jak mamy do czynienia z prognozami, to wiemy, że jest sytuacja groźna, ale nie wiemy, jak groźna i jak bardzo groźna. Natomiast muszę też uspokoić, 97 rok występował w zupełnie innej sytuacji i politycznej, i ekonomicznej. My jesteśmy zdecydowanie dużo lepiej przygotowani, nawet gdyby ten opad był tak silny jak wtedy. Ten opad nie jest nigdy rozłożony równomiernie, on będzie w jednym miejscu znacznie bardziej natężony, w innym będzie troszkę mniejszy, więc co do szczegółów ta prognoza się pewnie nie sprawdzi, ale fakt, że ten niż genueński, który już jest nad Polską, on tu już jest i to się nie zmieni, więc opad na pewno będzie silny, na pewno będzie długotrwały, kwestia natężenia. To jest wyż, który zatrzymuje ten niż, który idzie z okolicy Morza Śródziemnego. On zaczerpnął tam przez zetknięcie gorącego powietrza z zimnym powietrzem, zaczerpnął całą wilgoć z nad Morza Śródziemnego i tak sobie wędruje, aż napotka na przeszkodę. A taką przeszkodą jest wyż, który mamy tutaj nad Polską i mieliśmy wcześniej. Więc stąd ta koncentracja opadów nad Polską, głównie w południowej części naszego kraju. Paradoksalnie takie lata, kiedy jest bardzo sucho, a potem następuje powódź, a to jest scenariusz, z którym mamy coraz częściej do czynienia i właściwie taka jest chyba nasza przyszłość. Po takim bardzo suchym okresie, kiedy, tak jak pani powiedziała, ziemia jest spieczona, twarda, ona nie chłonie wody.
To można sobie zrobić eksperyment, jak się po takim wysuszonej ziemi troszeczkę wody nalejemy, to ona po prostu sobie spłynie. Tu też jest tak, fizyka jest ta sama. Następuje spływ powierzchniowy, ta woda szybko dostaje się do rzek, co może spowodować, że te rzeki zostaną szybko przepełnione, no i wtedy mamy już do czynienia z sytuacją dużego wezbrania, powodzi. Zatem ta susza wcale nie pomaga, chociaż oczywiście fakt, że było tej wody mniej w rzekach, w jeziorach, no powoduje, że zanim się napełnią te wszystkie cieki, to troszkę więcej czasu. Więc troszkę pomaga, ale trochę nie sprzyja sytuacji. Właściwie wszyscy musimy być przygotowani, natomiast zdecydowanie te wszystkie prognozy pokazują, że to jest Śląsk, Małopolska, kawałek Wielkopolski, właściwie południe kraju, tak od Czech, w pewnej odległości od naszych granic, głównie w dorzeczu Odry, chociaż już się mówi, że i dorzecze Wisły też jest zagrożone wezbraniami, więc na razie to jest zagrożenie dla południowej Polski, ale oczywiście wraz z przemieszczaniem się tego niżu te opady mogą występować coraz dalej i na pewno łódzkie w dalszej kolejności, a być może centralna Polska też będzie zagrożona. Zwykły mieszkaniec musi być przygotowany, <laughs> musi słuchać służb i to jest akurat ten moment, kiedy to nie jest jakiś frazes, ale może być niebezpiecznie, więc trzeba postępować tak, jak mówią komunikatory, tak jak mówi Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. Jestem przekonany, że będą komunikaty, jak postępować i co należy robić. Nie zbliżać się do rzek, bo niestety najczęściej wypadki się zdarzają ze względu na ciekawość. Także to, że podchodzimy do rzeki wtedy, kiedy następuje duże wezbranie, a wezbranie to nie jest tylko woda. Ta woda niesie ze sobą gałęzie, drzewa, czasami coś ciężkiego. To jest po prostu groźne, więc zwykły obywatel ma po prostu wykonywać to, co mówią służby w tym momencie. Domy, które są, a ciągle takie mamy w obszarach czy na terenach zalewowych, jeśli tam są te prognozy, że będzie duży opad, to może rzeczywiście bardziej wartościowe rzeczy lepiej mieć wyżej niż niżej. Także to są takie środki, które można przedsięwziąć. Ale tak naprawdę to jest praca i tu pani mówi o tych amfibiach, o służbach, to służby się muszą przygotowywać i ludzie muszą się zachowywać w sposób spokojny. Nie warto panikować, bo nie ma powodu. Natomiast trzeba być przygotowanym na przykład na ewakuację, więc to jest jakiś stres, no bo oczywiście każdy, kto musiałby się wynieść z domu nawet na chwilę, to jest problem. Pomyśleć o osobach, które nie są sprawne, pomyśleć o dzieciach, więc jest cały szereg rzeczy, które można przemyśleć i zrobić.
Deszcze dotrą, tylko kwestia, ile tego deszczu spadnie, jak będzie gwałtowny ten deszcz, bo na razie to wygląda, że on będzie dość intensywny i długotrwały i to jest ta groźba, że będzie przepełniać zbiorniki, będzie przepełniać rzeki, więc mogą nastąpić wezbrania. Problem jest też w miastach, przez to, że sobie zabetonowaliśmy przestrzeń. Także te opady nawet bez wylewu rzeki mogą spowodować to, co nazywam powodzią błyskawiczną. I to jest również niebezpieczne i musimy wiedzieć, jak się zachować. Mieliśmy takie małe preludium, pamiętamy Warszawa, ten opad całkiem niedawno temu, kiedy zalał trasę S8. To są sytuacje, które się mogą zdarzyć, więc dobrze, żeby nie być samochodem w takim miejscu, które jest zagrożone, że już stamtąd nie wyjedziemy na przykład. Rzeczywiście jest dużo takich elementów. Pyta Pani o osuwiska, duży opad w obszarach górskich może spowodować osuwisko i to jest oczywiście też inna groźba, więc kiedy mówimy o zagrożeniu wodą, to jest powódź, to są osuwiska, to mogą być po prostu zalania, dlatego że nie mamy tej przestrzeni, gdzie woda ma uciekać, więc czy się zbierać.
Partnerem głównym kanału Zero jest rocketjobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem programu jest XTB, właściwe miejsce dla Twoich inwestycji. xtb.pl.
Partnerem programu jest porównywarka ubezpieczeń Mubi.pl, która wznawia akcję 200, gdzie po zakupie polisy otrzymasz 200 zł na konto.